Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobię coś nietypowego. Przed chwilą, jak się spotkałem z kolegą, to tak żeśmy się śmiali po prostu z tego, jak tłumacz co niektóre rzeczy tłumaczył, rzeczy, słowa, nie rzeczy. Teraz tak, <laughs> znajdziemy sobie na początek od razu coś śmiesznego tutaj zrobię. Coś tutaj spróbuję znaleźć. Halo, gdzie ten język? Tutaj. Jak to teraz było? To było tak. Dobra. I posłuchajcie sobie tego.
KROWA.
<laughs> No właśnie, to po prostu, <laughs> to nie, po prostu wtedy zniszczyło system, jak to po raz pierwszy usłyszałem. A teraz mam pomysł, skopiujemy sobie tekst, tylko tę polską część piosenki pewnej, Alvaro Soler Libre. Zaraz do was wrócę. No i dobra, tekst mam już skopiowany, ten sobie skasujemy, a teraz wkleimy sobie ten i ja na chwilę się uciszę, bo to też powinno być śmieszne według mnie.
Tylko Twitter, C sekundi P R Z Goni Mirazem Czas Tancik C M Nanoka W D S C Z U Biegak Bozo Kociak C H C Tempierusiera.
Twitter, Twitter, C P R Z.
<laughs> No też to jest dobre, to też jest dobre, jak co tu jeszcze można by po jakimś innym języku sobie to weźmiemy, po chińskim tradycyjnym, też się da przetłumaczyć.
科图埃特雷斯利萨西塞昆迪普泽戈尼米拉泽姆克萨斯坦克奇克谢姆纳诺卡 W 德斯斯卡祖比加克博索库奇克查斯滕皮尔斯奇拉斯。
No to był język chiński, a teraz przetłumaczę coś innego. Czyli weźmiemy sobie to, skasujemy. Coś mi się tu porąbało znowu. Gdzie jest polski? Halo. Chcę polski. Polski tu jest. Polski i teraz gdzie jest czeski? Czeski. Czeski, nie, on na początku bardziej. Tu jest, o właśnie. Teraz rekin.
Żralok.
<laughs> Rekin też jest dobry. Co tu jeszcze by można... Nie wiem, po jakimś... Kurde. Po jakimś innym języku spróbujemy krowę znaleźć. Nie wiem, francuski, zobaczymy.
Tylko trzeba z dużych liter pisać, bo inaczej to nie zadziała.
KROWA.
<laughs> Nie no, tłumacz jest dobry czasami, jak się... Co to skasowałem? A nie wiem. Tłumacz jest dobry. Co, na jaki jeszcze tutaj by to przetłumaczyć? A zróbmy, żeby po polsku powiedział część tom. Bo to chyba też będzie śmieszne. Dotąd, powiedzmy, że tyle. Jeszcze mam jedno śmieszne też, co zaraz będzie, ale najpierw to.
Una pert. Una broja pintura prefiero y dibujar en color lo que siento complications si aburrimiento no y te quiero desire que no me siento solo tengo mi familia aquí soy un terremoto tengo ganas de vivir tú me llamas loco tengo el lujo de elegir todo poco a poco sí. Va cuéntamelo.
Dobra, to widzę, że z tego tyle. Teraz znowu zapomniałem, jaki to był język. Kurde, na T on był. Gdzie jest T? To był na T. Muszę zobaczyć sobie go i sobie przypomnę. Tajski, turecki bodajże, to się wywali. I to chyba będzie tak. Co tu się... Aha, dobra, nie wiem.
No. No.
To nie ten język? O kurczę, który to był język? On był na T. To był turecki przecież. Oj, nie pamiętam, a to było śmieszne.
No. No.
<laughs> Kurczę, no. Jaki to był język? Bo nie pamiętam. A to takie śmieszne było. Ja no nie mogę, że <laughs> zapomniałem teraz. Dobra, jak sobie znajdę ten język, to do was wrócę. To jeszcze nie jest ten język, ale już znalazłem trochę bardziej śmieszne już. Też jest według mnie śmieszne, jak się to pierwszy raz słyszy, bo już słyszę to chyba 20. raz.
No.
A teraz będę szukał dalej tamtego języka. Kolejne też dobre.
No.
<laughs> Okej, szukam dalej jakichś ciekawszych. Kolejne, bardzo podobne.
No.
<laughs> No dobra, idziemy do kolejnego. Dobra, a teraz spróbujemy po rosyjsku. Po rosyjsku, po włosku, nie po rosyjsku. Co ja mówię? Po włosku wklejmy po prostu ten cało. Chociaż nie, czy ja to już robiłem? Nie wiem. Najwyżej potem się wytnę sobie to. <laughs> Okej, to się... A czekajcie.
No.
Nie, to nie tu. Nie to. Tu.
Tylko tu i teraz licza sie sekundi pr zegoni razem czas tancik ciem na noka w des c z u biegak bozo kociak c h c tempierusiera.
<laughs> Chyba tego nie było, bo coś nie kojarzę tej końcówki. Teraz tak, hiszpański, którego się w końcu nauczę może. <laughs> Tylko nie robiąc takie rzeczy. Ale dobra, gdzie jest hiszpański? Szybko, gdzie jest H? H, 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 hiszpański. Tu jest hiszpański.
Tylko tu i teraz licza si sekundi pr cegonimi razem czas tancik ciemna noka w d z c z u biegak boso kochak c h c tempier w s z y raz.
Matko, co za ten, a posłuchajmy tego po czesku.
Tylko si je svůj i teraz liča sekundy přegonimy razem czas tańczyć siem na noka dwojité v deszczu bígak boso kochak chce pierwszy raz 10.
<laughs> Nie wiem, co to w ogóle ma być. Na jakieś losowe języki da się to? Nie da się odtworzyć akurat. Nie wiem, białoruski też się nie da. Tu się da. A dobra. Nie.
Tylko tu i teraz licza si je sekundy przegonimy razem czas tańczyć siem na noka dwojité v deszczu bígak boso kochak chce 10 pierwszy raz.
No trochę inne dostaliśmy. Kataloński, co to jest?
Tylko tu i teraz liczę się sekundy przegonimy razem czas tańczyć ciemna noka w wole, weskuję jak łozu kukak ten pierwszy raz.
<laughs> Co to w ogóle miało być? Dobra, pomysły mi się kończą. Ninja? A nie da się. Dobra, nieważne. Jakiśkolwiek szwedzki.
Tylko tu i teraz liczasi sekundi pregonimy razem ksas tantchik siemna noka w deszczu biegak boso koczak ten pierwszy raz.
Dobra, a teraz sobie damy ten tekst Alvaro Soler.
Una pared, una brocha pintura prefiero y dibujar en color lo que
Słabe. Dobra, ostatnia jeszcze jakaś próba, bo już mi się pomysły kończą, co tu jeszcze by można dać. A po polsku?
Una pert una brocha pintura prefiero y.
A nie, po polsku już było, dobra, po polsku było. Hausa? Co? What? Co to za język w ogóle? Ludzie. Łotewski, da się?
Una pared, una brocha pintura prefiero a y dibujar en tu aluar lo que siento tu amplicaciones si aburrimiento no a y te quiero a decir.
Co to miało być? <laughs> Łe, no znowu mi zjechało w dół. Nie no, dobra, dobra. Dobra, skończyły mi się pomysły. Na sam koniec.
Krowa, albo jeszcze se tu popróbujemy, bo tu jeszcze jakieś śmieszne były. Ech, nie to.
K R O W A.
<laughs> Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bez o. Chociaż to mogłoby być nawet śmieszne też.
P A P A P A P A P A P A P A P A P P A P A P A P A P A P P A P A P A P P A P A P A P P A P A P.
Dobra, a teraz jeszcze trochę inna wersja. Nie pio. Inna wersja teraz tego. No dobra, źle mi się klikło, ale trudno. I słuchajcie.
P O P O P O P O P O P O P O P O P P O P O P O P O P O P.
<laughs> P, I, I, O. Zobaczymy, co będzie z tego.
P I J.
<laughs> P, I, J, czy coś w tym stylu.
Pia.
Pia. Kurczę, brakuje mi... A, P, nie wiem, tu jakieś coś wyskoczyło, zobaczymy.
P O N S.
<laughs> Pioneres. Ludzie. A zobaczymy, co zrobi na to, jak się cokolwiek wpisze.
U J F T J G F C U I J C U H J.
<laughs> Okej. Czemu what? Jaki laotański? Ja chcę włoski. Wracaj, wracaj do włoskiego. A zobaczymy, co to.
U H D Q O S J K.
Okej. Tyły umacz.
T L U M A C Z.
<laughs> Zeta.
Tlumacz. Tlumacz. Tlumacz.
Okej. Zeta. Posłuchajcie na końcu, że będzie zeta.
T L U M A C Z.
Zeta. Także co, to by było na tyle w tym odcinku, który trwa jakimś cudem 12 minut. Nie wiem w ogóle, że what? Czy naprawdę tyle się tu aż bawiłem tym. No ale cześć.
Tu bye bye on a tile W time de 5 Cesk.